Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda nasz turniej z perspektywy zawodnika, czyli mnie. Przyjechałem z Sosnowca, S K R R Impet Sosnowiec, gramy na turnieju Trzy Rogi Karne, największy piłkarski turniej socca w Europie w lipcu. sześćdziesiąt cztery drużyny, na pewno będzie się działo. Rozgrywki playarena kropka p l polegają na tym, że w wielu miastach mamy swoje ligi. Najlepsze zespoły z pierwszej ligi jadą na eliminację Mistrzostw Polski, natomiast te z niższych lig, z podium, mistrzowie, wicemistrzowie i trzecie miejsca, mają wygraną przepustkę na właśnie turniej Trzy Rogi Karne. Oprócz tego przepustkę na ten turniej można wygrać poprzez wygranie turniejów, gdzie takie przepustki są do wygrania. Takich turniejów jest wiele, czasami są to grupy spadkowe, czasami są to grupy pocieszenia, ale są też słabsze turnieje, które nie mają wykupionych innych przepustek, tylko mają na same trzy rogi. Dzięki temu w turnieju biorą udział aż sześćdziesiąt cztery drużyny, najwięcej w historii. Turniej Trzy Rogi Karny. Jak sama nazwa wskazuje, gdy trzeci raz piłka wyjdzie na rzut rożny, wasza drużyna dostanie rzut karny. Jeśli wyjdzie po przeciwnej stronie, oczywiście będziecie musieli bronić.
Rzut karny.
Rzuty karne, formuła sam na sam, dziesięć sekund. Jeśli chodzi o inne specyficzne zasady, to bramkarz nie może wychodzić za połowę własną, ale może łapać piłkę od swojego zawodnika. Złap sobie, złap! A także jeszcze jedna ważna zasada, o której nie można zapomnieć, czyli oczywiście to, że główka ratuje. W momencie, w którym wybijesz głową za własną bramkę, to jest rzut rożny, ale nie liczy się do puli tych rożnych, które powodują rzut karny. Dzisiaj gramy z drużynami z Łodzi, z Torunia i Olsztyna. Pierwszy mecz już za chwilę, także zapraszamy Was bardzo serdecznie. Trzymajcie kciuki za Impet, a my dla Was pokażemy całą naszą drogę na dzisiejszym turnieju Trzy Rogi Karny.
Mamy zmiany, więc jak ktoś się przepali, to szybka zmianka jest
Właśnie, pamiętajcie, możemy
Żyjcie swoimi zmianami.
bardzo ciepło.
nawet co minutę robić te zmiany.
Bardzo ciepło jest, tak.
Ważne, żeby było cały czas intensywnie.
Mówmy, mówmy, to najważniejsze.
Dawaj.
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 Krzyczmy sobie, który jest czyj od razu, chłopaki. Żyjmy.
Strzał, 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 szukaj!
Nie wiem, co się musi wydarzyć, żebyśmy kurwa z karnego strzeli bramkę. Naprawdę, nie wiem.
Brody, dobre, dobre, Brody.
A co on zrobił?
Tak jak teraz. Mieliśmy piłę, zagraliśmy wiatru przez tył, ja dałem do śmiałka, śmiało ścina, uderza.
Ty tam bądź aktywny, bo ja wiesz.
Jestem do wejścia. Zadoli mnie za chwilę, nie? Przewaga! Tak jest! Brawo! Jest taka lampa, że już mi się w głowie kręci. Środek, pany! Żyjemy!
Super. Jedno. Kądziu, wygrywamy! Kądziu, spokojnie.
Graj wiatra, graj, nie pchajmy tego.
Pięknie. Wreszcie, k***a, mu się udało. Brawo, śmiało, pięknie! Brody, chodź! Piąteczka. Odpoczywaj już. Ile pani do końca? Bawcie się. Brody! Top zmiana! Dzięki. Dzięki, powodzenia. Jesteśmy po pierwszym meczu fazy grupowej, mój Impet wygrał trzy do zera, także fajnie. Troszkę gorąco, ale dużo znajomych twarzy. trzy do zera, bawimy się dalej. Co prawda dwa niestrzelone karne, ale u nas to już norma, także czekamy. Godzinka przerwy, jedziemy dalej. Z tymi karnymi to będą niezłe jaja dzisiaj. Rok temu przyjechaliśmy do Warszawy już w czwartek, zagraliśmy od razu sparing z drużyną Galaktyczny Patrol, pozdrawiam chłopaki po szesnaście lat. No, był pogrom, tam z trzydzieści do pewnie, nie wiem, jedenastu, dwunastu, coś takiego, przewaga była ogromna. A wyszliśmy w sobotę z grupy, w jednej szesnastej trafiliśmy na nich, dwa rzuty karne, nietrafione oczywiście, przegraliśmy dwa trzy, jedziemy do domu, mimo że graliśmy z chłopakami, których w czwartek roznieśliśmy. No i w tym roku trauma się powtarza, no bo znowu pierwszy mecz, dwa karne nietrafione, będą niezłe jaja dzisiaj.
Spokojnie, tak jak w pierwszym meczu, są zmiany, szybko te zmiany róbmy, nie? Eee, myślę, że będzie spokojnie, chodźcie. Dokładnie. Kto wygramy?
Nikomu...
Ale proszę cię, zagraj to dokładnie.
A możecie też być wyżej?
Raz, druga, druga. Brawo!
Brawo wiatru! Przewagę mamy! Przewaga!
Panowie, nie może tak! Na drugiej brody! Wiatru, wiatru! Mi się wydaje, że jest jeden jeden, no bo my mieliśmy dwa rożne, które by oni wykonywali, ale jeden był z głowy.
Tak, i później był jeszcze jeden. Tam, y, co był rożny, gościu nabił waszego jeszcze raz, wiesz, rożny po rożnym było.
Okej.
Jest dwa, nie? Dwa, jeden.
Tak. Utrzymaj, utrzymaj, jestem, jestem środek! Już. Wracaj, kurwa!
Zapraszamy ratowników medycznych do namiotu. Zapraszamy ratowników medycznych w okolice namiotu.
Brawo, śmiało! Drugi mecz za nami. Trochę, no tym razem było troszkę ciężej, ale całe szczęście się udało. Ważna praca w obronie. Troszkę trzeba było postawić, zaparkować autobus. Nie było źle. Przed nami mecz o, mecz trzeci. Chyba mamy już wyjście, ale trzeba też jeszcze przeliczyć. Idę dopiero zawodów.
Panowie, bez żadnego pierdolenia, skupmy się na robocie, jesteśmy nisko, tak jak rozmawialiśmy, nie ma siły, są zmiany.
To nie może być.
O tak, oszczędnie, inteligentnie, ale e, na pewno nie dajmy łatwych punktów rywalom, powalczmy do końca. Sorry, zmęczenie, grzeje trochę, grzeje trochę, dokładnie.
Lepiej mieć łatwiejszego rywala, więc lepiej to wygrać i,
Myślmy o meczu, który jest teraz, nie co będzie za godzinę, dwie czy siedem.
Panowie, gramy dla Adamsa, dawać.
Kto wygrywa? Top, świetny ruch, kapitalny ruch, brawo. Sami! Odpuszczamy, pany, odpuszczamy. Takie śmiało bym chciał właśnie, coś tego typu. Tak jest! Fantastyczny jest ten człowiek. Gramy. Dwa na dwa. Trzy na dwa, trzy na dwa, czekaj! Czekaj! Tak jest! Tam nie czekaj, brawo! Ty jak coś strzelisz, to możesz do kamery cieszynkę strzelić jakąś. Chociażby tego czy coś. Adam nagrywa cały mecz.
Bra- Kamil, ja wyżej, ja wyżej, Kamil. Opóźniaj! Brawo! Lewo, lewo, lewo.
Bierz! Bierz piłę! Bierz piłę!
Po co wy tak szybko gracie, Kamil? Po co, kurwa? Ładnie słabaki. Dzięki. No niestety, tym razem się nie udało. Ale spokojnie, jedna szesnasta czeka. Wyszliśmy z grupy, przed nami mecz jedna szesnastej przeciwko e, lokalnej drużynie, z którą gramy w lidze, Maciejkowice. To jest e, faza, na której odpadliśmy w zeszłym sezonie. Mam nadzieję, że tym razem będzie troszkę lepiej i uda nam się wygrać. Trzymajcie kciuki i zostańcie z nami.
Nie macie, pas, nie macie paszportów?
O, szkoda, że się te, teraz już spotykamy, nie?
No szkoda, że ktoś spadnie, no ale...
My na ryzyko do was jeździmy tam zawsze.
My kiedyś na ruch szli i tam y, miał gościu tablicę rejestracyjną S O miał i kartka z tyłu, jestem z Chorzowa, czy coś takiego. <laughs> Zaparkowane.
My stajemy tak jak do hymnu?
Ej, jak to przeciągniemy piętnaście minut, to odpoczniemy, panowie.
Jest klimacik, co?
To dobrze robi, no.
To my idziemy, my idziemy.
Powodzenia.
Dobrego meczu, powodzenia.
Głośno, napierdalamy, kto nie ma sił, są zmianki, mądrze też, mądrze.
Odpowiedzialnie, odpowiedzialnie.
Pamiętajmy, że wynik jest istotny, żebyśmy sobie nie zrobili kwasu, tak jak niestety w poprzednim meczu, że był wynik, a, a sami się wpierdoliliśmy w kopaninkę, nie?
Dawaj, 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 dawaj! Mać! Brawo.
Brawo sama. Nie daj, nie.
Dobrze.
Kurwa. Ja pierdolę.
Jeden, jeden, no. Znaczy jeden zero.
O!
Brawo!
Brodim, musicie, wiesz, nie możesz podejść do dwóch, nie? Tak jak my się sami zajęliśmy. Jeden piłka, od razu ręka, komunikat, nie? Ale jest dobrze, pan, jest naprawdę fajnie.
Dobra.
Brawo.
To my robimy błąd, my patrzymy na piłkę.
Szawi.
I linia, i linia, i linia. Patrz, jak ja go znam.
Jezus Maria!
Wyjdź. Śmiałkowski po podaniu wiatru. Tak jest! Brawo!
Brawo, Turi!
Pięknie. Piąteczka, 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 o to chodzi. Nie, nie porwać jeszcze. Jeszcze.
Tak jest, bardzo dobrze. Rzut karny.
No sorry.
Tak jest!
O kurwa, dawaj! Ach, kurwa. Spok. Wygraliśmy, fajnie. Teraz jedna ósma, gramy z F C Czarni Łódź. Nie, wiad- nie wiem, co to jest za ekipa. Słyszeliśmy, że gdzieś tam mocni są chłopacy, no ale zobaczymy. Dla, dla nas historyczny wynik, cieszymy się, że możemy tutaj grać z najlepszymi drużynami w Polsce. Zobaczymy, już jest i tak fajnie. Trzymajcie kciuki. Bo ja powiem ci, jakiś taki już jestem zmęczony. Ja bym kurwa, nie wiem ile dam radę, ale zmęczony już jestem. Tak psychicznie w sensie, nie?
Krzykniemy sobie i ten.
Jesteśmy w stanie wygrać z każdym, pamiętajmy o tym.
Pamiętajcie, okrzyk to jest przewaga mentalna od początku.
Daj, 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 daj! Panie se... Myślałem, że zagwizdał, kurwa. Mamy.
Podnieście głowę tak jak teraz sami podniósł. Był No szybko wrócił, nie?
No wcześniej zagrałem sobie, wcześniej zagrałem sobie...
Chodzi, chodzi mi o to bramkarz jest kur... na połowie. Jak odbieramy piłę, można pier...
No tak, bramkarz uderza i on sobie...
Żegnamy się, kurwa. Piła! Piła! Kurwa mać. Na Krecie, na eliminację, znaczy nie na eliminację, przepraszam cię, na Ligę Mistrzów. Tak, no i wiesz, no nagrody, puchary, medale, jakieś tam inne rzeczy, no zależy nam, kurwa. Wiatru! Kądziu, chodź! Kądziu, chodź! Dzięki. No i przygoda się kończy. Przegraliśmy w jednej ósmej. Niestety, no dalszy etap jest nie dla nas, ale ciężko coś powiedzieć po takiej porażce. No kurczę, mieliśmy szansę, nie wyszło. Spróbujemy następnym razem, jutro eliminacji Mistrzostw Polski, może tam się uda.
Jak widać, ZłoteKalesony w tym roku niestety nie dla nas. Zakończyliśmy swoje zmagania na jednej ósmej, ale serdecznie zapraszam do oglądania zajawki z reszty tego turnieju, bo przed nami fantastyczne ćwierćfinały, półfinały, a na końcu wielki finał.
J like the letter, I'm making several waves. I know the mission the same. I made a splash, now all of my passes last like running a race with Usain. I keep it coming like this a buffet. And if I'm stumbling, I'm in the grace. Never gon' fumble it. I get the bag and I run with it. Gunning it, gunning it, gunning it, gunning it. Murray with the legs, all about finesse. I am not impressed. Uh, I don't need a rest, coming in with less than you see the flex. Uh, Elohim with the melody and then he supply the breath. Uh, seventy, keep it heavenly. Everybody get the bread. I got the bread and I got the juice. I got some dogs and I let them loose. Bring in the storm and this ain't the Zeus. Walk in the skies, but this ain't the low. This ain't the truth. We ain't the same, you ain't have a clue. I'm in the game and untouchable, cause I got the flame and this is the proof. Loading my letter, I'm making several waves. I know the mission the same. I made a splash, now all of my passes last like running a race with Usain. I keep it coming like this is a buffet. And if I'm stumbling, I'm in the grace. Never gon' fumble it. I get the bag and I run with it. Gunning it, gunning it, gunning it, gunning it. Murray with the legs, all about finesse, I am not impressed. Uh, I don't need a rest, coming in with less than you see the flex. Uh, Elohim with the melody and then he supply the breath. Uh, seventy, keep it heavenly, everybody get the bread.